Moment, w którym mój ojciec przestał być moim bohaterem. Mój tata zawsze był dla mnie wzorem. Każdego ranka przed pracą biegał pięć kilometrów, w weekendy naprawiał samochody sąsiadów za darmo, a gdy mama zachorowała, gotował obiady i prał jej ubrania. Był tym typem faceta, który nigdy nie narzekał. W piątej klasie dostałem zaproszenie na urodziny kolegi. Byłem podekscytowany. Pierwsza impreza bez rodziców. Tylko jeden problem. Prezent. W domu nie przelewaliśmy, ale tata powiedział, że coś wymyśli. W przeddzień imprezy wrócił z pracy z tajemniczą paczką. Masz, synku, powiedział, podając mi elegancko zapakowane pudełko. Niech się chłopak ucieszy. W środku była nowiutka, błyszcząca figurka z ulubionej serii kolegi. Wiedziałem, że kosztuje z dwie stówki. Tato, skąd to? Zapytałem, ale tylko machnął ręką. Następnego dnia wręczyłem prezent. Kolega rozpakował go z błyszczącymi oczami, ale po chwili jego mina zrzedła. To, to jest oryginalne? Spytał niepewnie. No jasne, odparłem dumny. Chłopak odwrócił figurkę i pokazał naklejkę na spodzie. Wzór nie na sprzedaż. Wróciłem do domu i od razu rzuciłem się do komputera. Zacząłem szukać informacji o tej figurce. Wyskoczył artykuł sprzed miesiąca. Pracownik zatrzymany za wynoszenie niezatwierdzonych modeli. Firma grozi pozwem. Zdjęcie obok przedstawiało mojego ojca w kombinezonie roboczym z twarzą zasłoniętą dłonią.